Mój drogi baranie, witam Ciebie bardzo serdecznie. Tarot przy kawie, nazywam się Pio i zapraszam Ciebie na Twoje czytanie. Zobaczmy, co tutaj w trawie piszczeć będzie dla Ciebie w tym najbliższym czasie. A u Ciebie jest... <laughs> Z jednej strony u Ciebie jest rozwój, u Ciebie jest taka ekspansja, chęć, żeby zbudować coś, chęć, żeby zacząć działać, ale z drugiej strony jest tu bardzo duży zawód, bądź też jest bardzo duży, bardzo duże takie poczucie, że nie do końca czuję się dobrze z tym wszystkim, co się dzieje, bądź też robisz taką dobrą minę do złej gry. Tutaj niby wszystko jest super, fajnie, hiper, rozwijam się, jestem na dobrej drodze, na, w dobrym miejscu, a z drugiej strony widać tutaj u Ciebie, tak jakbyś się tutaj ty mentalnie było totalnie nie tak, jak powinno być. Tutaj będzie albo jest jakiś stres, albo jakieś takie ataki paniki, bądź też jakieś e, takie ataki lękowe, e, bądź też takie poczucie, że Jezus, co się dzieje z moim życiem. Tutaj trzeba by zresetować e, praktycznie wszystko, żeby jakby dojść do tego miejsca, w którym ty chcesz być, czyli takiego, ja to nazwę oświecenia, nie? Ale też zrozumienia, co tak naprawdę się stało, wynieść z tej lekcji wnioski i z tymi wnioskami, z tą wiedzą jakby zacząć kreować nowe rzeczy, nową, nową drogę. Jest też tutaj taki troszkę brak balansu, brak stabilności, jeżeli chodzi o, o pewne twoje poczynania. Inaczej, staraj się tutaj mieć jak najwięcej cierpliwości do niektórych rzeczy, szczególnie jeżeli chodzi tutaj o rozwój i też jeżeli chodzi o budowanie. Czemu tutaj mówię? Tu jest pewnego rodzaju ekspansja i to może być albo nowa praca, albo nowa jakaś taka droga, jeżeli chodzi tutaj o, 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 o rozwój połączony z pracą, ale jest też tutaj takie bardzo ważne, żeby wiedzieć, w jakim momencie co zacząć robić. Ta twoja praca, ona jest bardzo jakby, ja nie chcę mówić kontrolująca, ale ona tak jakby ciebie troszkę jakby nie, nie do końca ciebie rozwijała w takim, a nie innym kontekście, czy pod takim albo innym kątem. I tutaj jest, mówię, ta ekspansja jest bardzo pokazana, ale musi być pewnego rodzaju decyzyjność i może tutaj brakować takiej, takiej wisienki na torcie. To jest albo kasa nie jest taka, jaka powinna być, jeżeli chodzi o tą nową placówkę, czy tam tą pracę, którą ty robisz, dodatkowo gdzieś tam na boku, ale to przyjdzie wszystko z czasem. Czemu? Ponieważ tu trzeba mieć cierpliwość i trzeba też zbudować tutaj tą, tą całą, ten cały jakby bąbelek bezpieczeństwa, jeżeli chodzi o pracę. Ale też mówię, tutaj zajeżdża bardzo mocno taką swoją własną działalnością, ale żeby to jakby działało, no to na to trzeba czasu, żeby pewne rzeczy za, um, klikły, żeby było zaufanie. Tutaj z, bardzo zajeżdża marketingiem, biznesplanem i taką strategią. Te trzy rzeczy tutaj będą bardzo i są bardzo, bardzo ważne. Do tego jest też, pamiętaj, że jeżeli chcesz tutaj pomagać ludziom, czy tam pra- pracować w jakiejś tam dziedzinie, to ty, mówię, nie dość, że musi być bardzo duża wiedza gdzieś tam w tobie, albo w tobie samym, albo w tobie samej, to do tego też Poprzez jakby uleczanie siebie możesz uleczać innych, bądź też nauczać. Poprzez nauczenia siebie możesz nauczyć innych ludzi. I to jest tutaj bardzo, bardzo ważne, żeby po prostu wiedzieć się, co, gdzie, kiedy, po co i dlaczego zrobić. Co mam na myśli? Tutaj wychodzi takie szkolenie, szkoła i nie masz robić jakichś takich kursów albo, albo małych jakichś rzeczy, tylko jeżeli chcesz coś zrobić, to masz tu zrobić porządnie, z jajem i to ci zajmie czasu. Czyli lepiej zrobić szkołę pięcioletnią, sześcioletnią, niż na przykład jakiś kurs trzydziestodniowy czy tam półroczny, ponieważ widać, że niekoniecznie to tobie da takie możliwości, jakie, jakie tutaj są tobie potrzebne, żeby zbudować to, co ty tutaj próbujesz wykreować. Czemu też tutaj o tym mówię? Ponieważ tutaj jest taka możliwość, że w ogóle jakiś kurs albo nie dojdzie do, nie dojdzie do skutku, bądź też jakiś, może tutaj coś być, co się nie zda. Bądź też ktoś ci zabierze pieniądze i niekoniecznie dostaniesz z powrotem to, za co zapłaciłeś, zapłaciłaś. Dam to nawet jako jeden z bonusów. No i tutaj trzeba będzie po prostu się troszkę bić o to, żeby dostać to z powrotem, w co włożyliśmy, czy tam co włożyłeś albo włożyłaś. I tutaj wychodzi, czemu o tym mówię, bo tutaj wychodzi też jakaś wyższa instancja. To będzie albo jakaś, jakiś sąd, bądź też jakaś grubsza sprawa, jeżeli chodzi o odzyskanie odszkodowania, bądź też jakichś pieniędzy, w które włożyliśmy, a niekoniecznie dostaliśmy, mówię, to, na co, za co zapłaciliśmy, nie? Też tutaj wychodzi, to damy jako jeden z bonusów, uważaj na jakieś ubezpieczenie, bądź też ubezpieczania, ubezpieczenie. Tutaj albo będzie wykupione jakieś ubezpieczenie, może coś tam nie pokryć. Upewnij się po prostu, że czytasz wszystko małym druczkiem. To jest tutaj bardzo ważne. Jeżeli jesteś na wakacjach, bądź też będziesz gdzieś, gdzieś na wyjeździe, uważaj na wszelkiego rodzaju jakieś tam place zabaw, bądź też jakieś fikołki, żeby po prostu sobie czegoś nie uszkodzić. Bo tu widać i czuć takie uszkodzenie jakieś lekkie ciało, bądź też naderwanie czegoś, naciągnięcie. Także uważaj. Ostatni taki bonus, który tu wychodzi, to jest coś związanego z rozwojem, rozwojem mięśni, ale też jeżeli chodzi o rozwój nóg. Ja nie mówię teraz od razu, że, że tutaj pójdziesz w rehabilitację, ale to też nie jest tutaj zła droga. Coś związanego właśnie z ciałem, coś związanego z, z, z rehabilitacją, ale też jest tutaj taka rehabilitacja dość mocna w tobie, u ciebie. Tam tu albo są jakieś środki, które ty bierzesz, albo coś tutaj jest takiego, co jest przez ciebie łykane, żeby może poczuć się lepiej, bądź też żeby się wyluzować, ale niekoniecznie to daje takie, niekoniecznie to daje dobre stymulacje, tak bym tutaj powiedział. Także, no i tu jest, dlatego takie wychodzi takie do góry na dół, taka parabola trochę, nie? Góra, dół, góra, dół, góra, dół, góra, dół.
Musisz tu zacząć, znaczy ty nic nie musisz, ty możesz, ale warto by było, żeby tutaj rozpatrzyć w pewnym sensie jakieś substytuty, rzeczy zamienne. To mogą być ćwiczenia, to mogą być jakieś właśnie prace medytacyjne, joga, pływanie, bieganie, siłownia. Tutaj dużo rzeczy, które można by po prostu zacząć robić, co ci podwyższy na przykład dopaminę i też tą adrenalinę, ale też wyrówna tobie jakby um, um, takie poczucie, że um, smutku, o tak, stresu, coś na takiej zasadzie, depresyjności, coś, coś, ten, coś ten deseń. Ale tak, mój drogi, mój, aha, i coś związanego z psem albo kotem. Nie wiem, czy tutaj będziesz chciał albo chciała adoptować, albo pomóc, albo znajdziesz coś, że tutaj trzeba będzie się zaopiekować przez jakiś czas, ale jest też tutaj takie poczucie właśnie odnośnie jakiegoś zwierzęcia. Um, ale tak, mój drogi, moja droga, jeżeli to czytanie z Tobą rezonowało, prosił tutaj o y, komentarz, daj mi znać w komentarzu, jak mi poszło, ale też jak się Tobie podobało. Jeżeli jesteś zainteresowany, bądź też zainteresowana prywatnymi konsultacjami, są one jak najbardziej możliwe. Zapraszam bardzo serdecznie na priwa, udzielę wtedy informacji, kiedy możemy się spotkać, o której godzinie i w jakiej formie. Dziękuję Tobie bardzo serdecznie i do zobaczenia. Pa!